Zaczarowaną magią świąt staniemy samotnie pod rozgwieżdżonym niebem i patrząc na spadające płatki śniegu.
Pomyślimy o ludziach, których gościmy w naszych sercach i życząc im spokojnych świąt wszędzie tam, gdziekolwiek są.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i niech dobro wśród was gości.
I niech Boga wielka moc, niech na was wpłynie w tą wielką noc.
Niech te święta spokój wam przyniosą, a radość chodzi za wami krok w krok.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!